Yo, siemano, z tej strony Pająki B B B. Dzisiaj w tym odcinku y, będziemy się za, y, będzie nowa seria Co słychać u. Tutaj mamy pierwszego pajączka. Małą poe ornatę. Na razie malutką, będziemy jej robić terrarium niedługo. Y, tutaj mamy Lasiodora parahybana, stadium L trzy chyba. L trzy? Nie wiem, chyba tak L trzy. Tutaj mamy do, prawie dorosłą samicę Poe ornaty i, i będziemy tak mieć. Ten filmik y, będziemy mieli karmienie i mm, sprawdzanie wilgotności. Będziemy musieli zaraz psikać tego tutaj pajączka, a po spsikaniu będziemy y, ogarniać resztę. Y, oczywiście teraz spsikujemy wszystkie terraria, zanim z, robię cięcie i zaraz się widzimy. Już jestem, y, robię cięcie chwilowe jeszcze raz i przepniemy się na morze mikro. Już spryskałem, teraz robimy strefę makro y, u Lasiodory parahybany. Choć jeszcze nie wiem, czy to Lasiodora, choć bardzo mi to przypomina Lasiodorę. Sobie siedzi tutaj, o. O. Jak można było zauważyć, mamy tutaj Lasiodorę i robimy strefkę. Ładny pajączek, jak każdy.